Moi drodzy głosowicze, wszyscy zainteresowani duchowością karmelitańską, chciałbym w te dni wielkopostne zaprosić Was trochę do naszego karmelitańskiego świata, do naszego chóru, do kaplicy, gdzie tym niezwykłym ważnym momentem, i to dwa razy na dzień, jest modlitwa wewnętrzna. Chciałbym z Wami przeżyć takie mini internetowe rekolekcje wielkopostne, opowiedzieć Wam trochę więcej o modlitwie wewnętrznej, o jej takim dobroczynnym działaniu na serce, o tym, w jaki sposób buduje relacje i z Bogiem, i z drugim człowiekiem. No bo tak, ta modlitwa, czy czuwanie, to skupienie na Bogu, to z jednej strony szkoła relacji z Bogiem, pogłębienie tej relacji, to poszukiwanie również Jego obecności w sercu, ale z drugiej strony to również szkoła relacji z drugim człowiekiem. Im więcej pogłębiam relacje z Bogiem, im bardziej czuję się również przez Niego kochany, te zdobycze przenoszę niejednokrotnie na relacje do drugiego człowieka i w drugą stronę. Im więcej miłości i zaangażowania we mnie względem drugiego, tym więcej również otwartości na Boga, na, na tego wspaniałego Ojca, który nas kocha. Modlitwa karmelitańska, modlitwa wewnętrzna ma swoją długą tradycję. W trakcie tych naszych mini rekolekcji wielkopostnych chciałbym Was zaprosić do lektury kilku książek, na które będę się powoływał, czy które będę, z których będę korzystać. To oczywiście niewielki traktat Droga Doskonałości świętej Teresy od Jezusa, traktat o modlitwie, to dzieła świętego Jana od Krzyża. To również zbiór najpiękniejszych tekstów o modlitwie serca, w tym modlitwie wewnętrznej, Filokalia, zbiór tekstów ojców przede wszystkim greckich. No i oczywiście podstawą, co Was może zaskoczyć, będzie Nowy Testament, a może nawet właśnie Ewangelię. Więc szeroko modlitwa wewnętrzna to pewnie powiedziałby każdy karmelita bosy styl życia. To takie połączenie nauczania świętej Teresy świętego Jana, świętego Jana, który bardzo szeroko pisze o darach, o cnotach teologalnych, o wierze, nadziei i miłości, o tym, co otrzymujemy od Boga, połączone z tym, co Teresa rozwija w postaci dobrych czynów, dobrych y, przyzwyczajeń, tak zwanych cnót terezjańskich czy filarów modlitwy, y, wyrzeczenia, które prowadzi do prostego życia, miłości drugiego człowieka, który jest szkołą miłości do Boga, oraz y, pokory, która W słowniku świętej Teresy jest prawdą, prawdą o sobie, prawdą o świecie, który mnie otacza. Więc bardzo szeroko modlitwa wewnętrzna jest pewnym stylem życia, czy też pociąga za sobą styl życia, przemianę tego stylu życia i nie dotyczy tylko zakonników czy zakonnic. Jest propozycją życia ewangelicznego dla rodzin, dla małżonków, dla dzieci, praktycznie na każdym etapie tego życia. Ta modlitwa karmelitańska ma również takie dwa skrzydła. Jest zarazem wspólnotowa, wspólna, jak i indywidualna. Wspólnotowa tutaj w takiej kaplicy gromadzimy się dwa razy na dzień na wspólne czuwanie, wspólne trwanie w obecności Boga. Indywidualna, ponieważ eh, idąc za słowami Jezusa, każdy z nas jest zaproszony do tej modlitwy we własnej izdebce, gdzie przemawia i czeka na nas Ojciec, tak jak zresztą mówił o tym nasz Pan Jezus Chrystus. Więc modlitwa wewnętrzna to propozycja dla wszystkich. Jest i wspólna, może mi ktoś w trakcie niej towarzyszyć, ale jest też indywidualna. To konkretny czas wygospodarowany każdego dnia, ale to też styl życia. Mówiąc o modlitwie wewnętrznej, przez prawie dwadzieścia lat, bo prawie tyle jestem w Karmelu, poszukiwałem jakichś symptomów takiej modlitwy, zwłaszcza w Nowym Testamencie. Towarzyszyło mi przekonanie, które towarzyszyło zresztą przez wiele set lat po Jezusie tradycji greckiej, że jeśli coś jest prawdziwe, autentyczne, musi być ewangeliczne, przynajmniej w jakimś zarodku. W Ewangelii musimy odnaleźć jakiś symptom tego zachowania. I otóż w samym Nowym Testamencie czy w Ewangelii możemy znaleźć miejsca, w których ewangeliści czy sam Jezus mówi o modlitwie. Tak grecki tekst, jak i teksty łacińskie, jeśli mówią o modlitwie, mają najczęściej na myśli modlitwę ustną, często modlitwę prośby, często również modlitwę wspólną. Być może dlatego pytany o formę modlitwy, czy modlitwę Jezus podał swoim uczniom, czy słuchającym Go, podał Ojcze Nasz, zaczynający się właśnie od tego sformułowania bardzo pojemnego: nasz Ojcze, nasz Tato.
Natomiast z drugiej strony po całym, po całej pracy, po całym dniu Jezus udawał się na odpoczynek, czy udawał się na swoją osobistą modlitwę, swoje osobiste czuwanie. To był czas, kiedy nie posługiwał się żadnymi formułami. On, jak mówią teksty ewangeliczne, czuwał. Używają takiego przepięknego słowa greckiego gregoria. Potem święty Hieronim tłumaczył to jako wigilia, czyli nasze czuwanie, taką pełną obecności, peł-, czas pełen obecności, pełen zaangażowania, pełen serca, czas pełen miłości. Pamiętacie zapewne takie momenty, kiedy Jezus również zapraszał swoich uczniów do tego czuwania. Być może ten najbardziej bolesny w ogrodzie Getsemani, gdzie zaprosił trójkę wybranych swoich uczniów, filarów, do tego, żeby widzieli, w jaki sposób, w jaki sposób on w trakcie tego czuwania, w trakcie tej modlitwy w ciszy przyjmuje do siebie wolę Ojca. I jak wiele go też również to kosztuje. Więc to czuwanie w Nowym Testamencie, do którego potem będą zachęcały listy, czuwajcie i módlcie się, to znaczy spędzajcie czas w obecności Boga i wyrażajcie śmiało swoje prośby, to czuwanie jest jakimś prototypem, jakimś prototypem modlitwy wewnętrznej, albo mówiąc w drugą stronę, biorąc pod uwagę, że w ten sposób modlił się nasz Zbawiciel, jest jakąś najwspanialszą formą tej modlitwy wewnętrznej. To znaczy czasu pełnego przyjaźni, czasu, w którym myślę, uświadamiam sobie, że jestem przed Bogiem, który mnie bardzo kocha i przyjmuję Jego wolę. I przyjmuję Jego wolę. Co, jak widzimy na przykładzie naszego Pana, jak widzimy na przykładzie naszej codzienności, nie jest łatwe, żeby przyjmować w ten sposób wolę Boga. Trzeba by było również e, e, wspomnieć, że ta idea czuwania, idea tej modlitwy po całym dniu w milczeniu, modlitwy, w której Jezus zanurzał się w obecności swojego Ojca, przebywał z Nim bardzo blisko i chciał, żeby uczniowie widzieli, że w ten sposób się modli. Chciał ich zachęcić, zresztą wyrzucał im, jak pamiętacie, nawet godziny nie mogliście spędzić na tym czuwaniu. Idea tej modlitwy przetrwała zwłaszcza w środowiskach monastycznych Egiptu, a potem i pustyni syryjskiej, później również samej Grecji. Jednym z takich niezwykłych miejsc, w których pielęgnowała była ta idea czuwania czy skupienia, nazywana przez ojców greckich Nepsis, był klasztor Płonącego Krzewu pod Synajem. Klasztor, w którym kontynuowano czy inspirowano się dwoma niezwykłymi orantami. Mojżeszem, który spotykał Boga w płonącym krzewie, oraz Eliaszem, który doświadczył Boga w ciszy łagodnego powiewu, w ciszy. Kolejny raz. Więc ta idea skupienia, skoncentrowania na Bogu, idea czuwania jest niesiona od samego Jezusa w tradycji, przez wspólnoty właśnie życia monastycznego, aż do czasu naszej świętej Teresy, która zresztą karmiła się tym, tym skupieniem, czy też nauczyła się tego skupienia od pewnego franciszkanina Francisco de Osuna. Zresztą muszę wam powiedzieć, że w Hiszpanii tamtego okresu, pod wpływem systemowej reformy również życia zakonnego, modlitwa skupienia była takim tematem, powiedzielibyśmy dzisiaj, z pierwszych stron gazet. Bardzo popularna, nie tylko dlatego, że odnosiła się do spraw czysto ludzkich, czy też prowokowała serca ludzkie, angażowała afektywność człowieka w modlitwie również, ale dlatego, że była niezwykle świeża, dlatego, że była ponownym odkryciem kanału nie tylko spotkania z Bogiem, ale kanału odczytywania woli Boga. Kanału odczytywania woli Boga. Zatem nasza święta Teresa, która wiele czytała, czytała również te monumentalne dzieła ojców Kościoła, takie jak wyznania świętego Augustyna, który jako jeden z pierwszych opisuje to doświadczenie odkrycia Boga obecnego we mnie, Moralia świętego Grzegorza, czy być może nawet w języku swoim kastylijskim rozważania o modlitwie, dialogi o modlitwie Jana Kasjana, nasączona również takim dziełkiem Trzecie Abecadło wspomnianego przeze mnie Francisca de Osuna.
Sama wchodzi na drogę modlitwy wewnętrznej, opisując ją w niezwykły sposób, bo łącząc doświadczenie i własne, własną wiedzę oraz intuicję. Z jednej strony opisując czas spędzony na takim czuwaniu, na takiej modlitwie, jak mówili Hiszpanie, recogimiento, modlitwie zebrania, skupienia wewnętrznego, zebrania swoich władz, rozproszonych myśli, skoncentrowania na Bogu, który stoi przede mną, uświadomienia sobie tego, kim jest ten, z kim teraz ten czas przebywam, kim jestem ja, który chcę się z nim spotkać, jakie jest moje życie. Więc łączy w sobie, Teresa łączy wiedzę, którą zdobyła na temat tej modlitwy, z własnym doświadczeniem. Doświadczeniem obecnego Boga w niej, a z drugiej strony z przekonaniem, że ten czas nie może być oderwany od życia. Że jeżeli naprawdę spotyka Boga, jeżeli już naprawdę dedykuje Jemu godzinę, dwie, to to musi przynieść owoc również w odniesieniu do drugiego człowieka. Jest to jakimś weryfikantem, jest to jakimś weryfikantem miłości do Boga, miłość do drugiego człowieka. Zapraszam Was do, do tego świata modlitwy wewnętrznej. Zapraszam Was do tego, żebyście towarzyszyli w tej mojej refleksji. Zapraszam Was do tego, żebyście zadawali sobie również wewnętrzne pytania. Niech ten wstęp trochę historyczny, trochę ogólny pomoże Wam również skonkretyzować potrzeby Waszych serc, co w tym momencie jest takim wyzwaniem i w czym ta modlitwa mogłaby Wam pomóc. Czy są to trudne relacje z drugim człowiekiem, czy jest to trochę lęk spowodowany sytuacją i epidemią w naszym kraju, czy jest to poczucie samotności, opuszczenia nie tylko przez drugiego człowieka, ale może również poczucie samotności czy opuszczenia przez samego Boga. Zapraszam Was do następnych odcinków, w których powolutku postaram się relacjonować to, co pisze święta Teresa na temat modlitwy wewnętrznej, to, co piszą na ten temat inni autorzy i w jakiś sposób konkretyzować to też w takim potocznym doświadczeniu naszego życia.